W poprzednim odcinku, którego nie było, bo nagranie się zepsuło. Nasza jakże piękna Kubsonia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa w końcu razem z Mrocznym Kosiarzem połączyło ich coś więcej niż tylko rozmowy przy stoliku. No i tak ogólnie to, to chyba wszystko, jeżeli chodzi o poprzedni odcinek, który się nie udał niestety, bo nagranie się zepsuło. W dzień informacji, w dzień informacji, kiedy wam wczoraj napisałem na fejsiku, że a, bo coś tam, bo action, bla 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 się zepsuł. Dziś, kochani, wyszła aktualizacja do jakże tego mojego kochanego programiku i już wszystko praży. <laughs> Jak to dlaczego masz do ustawienia? Co ty przeprowadziłeś? Nie, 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 o... Nie, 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 kochani, nie przeprowadziłem się, to jest po prostu zrobiłem sobie małe przemeblowanko. Jestem ciekaw, czy mogę zadzwonić do Mrocznego Kosiarza, e, zaproś do spędzenia czasu na tej parceli. No i nie, nie mogę, nie mogę. Dlaczego nie mogę? I w ogóle zaproś do ośmiu simów. Aha, czyli mogę za... Aha, rozumiem. Dlaczego nie mogę zaprosić tego kosiarza nigdzie na randkę, czy na, na coś takiego innego? Nie mogę go zaprosić ani do domu, ani na... na... ani do spędzenia czasu, kurde, na, na jakiejś parceli. Nic po prostu, nic. I to nie jest chyba jeszcze jego godzina, żeby on się tutaj pojawił. Czy tutaj pracuje w ogóle moja mama? Mój milf? Tutaj jakiś, e, e, no jasne, i sobie tak stoisz, kurde, i podrywasz moich kolegów. Dobrze, że mi nie podrywasz mrocznego kosiarza, bo tak to by było nieprzyjemnie. Chociaż jest jeszcze jeden sposób, żeby sprawić, aby mroczny kosiarz przyszedł do nas, przyszedł do nas do domu, w sumie do, do, do mnie. Jak widzicie, mam troszkę dużo pieniędzy, bo mm, <gasps> mówię mam, <laughs> kochani, mówię mam, ale skończę wam póki co historię o pieniążkach. Mamy troszkę dużo pieniędzy, gdyż iż ponieważ wczoraj, wczoraj na nagraniu zostało mi do, dokładnie chyba dwadzieścia jeden dolanów. I ja tak mówię, wiecie co, nie, jebać to, nie, przepraszam, nie gram, nie gram postacią Zoe, tak więc nie będę awansował, to sobie postanowiłem, a dobra, jolo, poznaj moją mamę. Tak wcześnie, uuu, romantyczne, poczekaj, mm, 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 gadka na podryw, gadka na podryw, moja śmiercio. <clears throat> I zobaczcie, i się rodzi uwodzicielska poza, proszę, proszę państwa. Uwodzicielska poza i uwaga, trochę widzę, że ten tutaj jest wyczyść. Dlaczego ja mam tutaj czyścić? Co ja jestem właścicielem? Ucałuj dłonie i wręcz róże, wręcz róże. To jest po prostu... A, uwaga. Śmiercio moja, całuj te dłonie, te, te piękne dłonie, ten manicure. Zobaczcie ten manicure. Zobaczcie. Kurde. Przy, przytul albo coś. O Jezus, kochana. Sorry. Romantyczne, flirtuj. Od jakiego poziomu tutaj kosiarz? O, flirciarski. Jest flirciarski, nie jest flirciarska, tak więc proszę mieć to na uwadze. Chyba że tutaj się odnosi do tego, że... No, mroczny kosiarz... Nie, e, nie waż się ode mnie uciekać.
Nie waż się ode mnie uciekać, nie waż się, pochwal wygląd. Idź, idź jeszcze, pochwal wygląd. Więcej opcji, romantyczne zapropo... Masaż. Nie rozmawiaj z tą mamą, muszę się tak wychylać, bo mnie tutaj... No cholera, bo, bo mnie tutaj zasłania kamiera. Idź do mrocznego kosiarza, zaproponuj mu masaż. Ej, odwróć się, zrobię ci masażyk. A mogę pierwszy pocałunek?
Aji.
Selfie ze mną sobie robi mroczny korsiarz. Ojej, dobra, czekajcie, no więcej opcji, no dlaczego nie? Pochwal wygląd, zaproponuję jeszcze raz masaż. Yy, zaraz muszę spadać do domu, bo, bo po prostu no, nasza energia jest na wyczerpaniu. Czy oni się pod... O, a... What? Uwodzicielska poza. No na siedząco to ty tutaj dużo nie zdziałasz. Dobra, ale... Wygłoś mowę zachęcającą. Za zachęcającą do, do czego? Do uwodzenia mnie? U, uwodzicie... What? Dobra, nie, ja już tutaj nic nie proponuję. Niestety... E, ta, podejdź tutaj. Niestety, mroczny kosiarzu, ja muszę wracać do domu, gdyż, ponieważ e, za chwilę ci tutaj po prostu ze, z tego świata zej, zejdę i, i to wtedy by mnie wskrzesił. A, widzicie, bo jest we mnie zakochany i mi nie pozwoli umrzeć. Ale przepraszam bardzo, ja chcę, nie chcę Zoe Patel, gdzie jest Kubsonia? No. Boże, zobaczcie jak to wygląda, ta perspektywa, ona siedzi, a tutaj cii. O mój Boże, co ten Kubon. <laughs> Dobra Zoe, koniec tam spania, dobra, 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 idziemy pod prysznic i idziemy atakować oczywiście naszego mrocznego kosiarza. O, zobaczcie co sobie kupiłem, bo Zoe, nasza Zoe kochana mama, po prostu miała taką chęć, żeby coś uprawiać. Nie, nie, kochani, to nie jest to, o czym wy myślicie. Roślinki, uprawiać rośliny. Ej, Zo- Zoe, ej, bo ty, to, to przepraszam bardzo, miałaś iść na... Yy, podróżuj. To jest tak, że zawsze, jeżeli ja idę do tej parceli, mroczny kosiarz też przychodzi. No i uwaga, uwaga, to czwarta godzina, to faktycznie może kosiarza nie być. Gościu sobie bounsuje sam, no po prostu tańcz z, z Bobem. Zobaczcie, ile tutaj ludzi chodzi. Zobaczcie, jaka tutaj w ogóle się dzieje, po prostu tu jest życie, to jest taniec. Muszę sobie naprawdę... Ja, ja już kiedyś o tym wam mówiłem, ale naprawdę, jeżeli ja teraz siedzę, nagrywam, później nagrywam jeszcze jakiś inny materiał, później to jeszcze wszystko zmontować, później jeszcze mi, miniaturki, w ogóle YouTube coś ostatnio pierdzieli, miniaturki nie chcą się wczytywać.
A później te wszystkie miniaturki, to już mi się nie chce grać. Nie chce mi się grać po prostu tak, wiecie, dla siebie. A naprawdę bym chciał sobie ogarnąć bardziej Simsy. No czy ta mroczna parówa tutaj kiedyś przyjdzie do mnie, czy, czy będę tak tańczył sam i czekał na, na niego miliony lat? Mogę coś tutaj zjeść? Przygotuj napoje, zamów drinka. Zamów chipsy. No, no i zamów chipsy. Zamów chipsy, może przez ten czas przyjdzie ten, ten Andrzej, e, mroczny kosiarz. Dawaj, wzięłaś chipsy? Jesz chipsy? No żryj, dobrze. Chipsy miałaś żreć, a nie. Przepraszam. To, to jest też dobra sytuacja, to znaczy akcja, bo, bo nie wiem, bo niektórzy z was e, mogą uważać, że na przykład takie beknięcie <laughs> może być, nie wiem, chamskie albo coś w tym stylu. Jak dla mnie to jest rzecz normalna i, i, i dla, dlatego tak sobie, że tak powiem, pozwalam beknąć na nagraniu. E, jeżeli wam to przeszkadza, no to trudno, deal with it. Wiem, gdzie sobie pójdę. Na świeże powietrze, tutaj, dzień dobry, usiądź. Albo nie, zdrzemnij się. Myślę, że cię nikt nie ukradnie. Tak, właśnie. Idź spać i czekaj na kosiarza. Brawo. O, ktoś do mnie dzwoni. Ciekawe. <gasps> Ty no odbierz od mrocznego penisa. No. Dobra, czyli widzę, że w tym odcinku znowu, ale to znowu i proszę państwa, mroczny kosiarz przyszedł! A, przecież ja z tobą rozmawiałem przez telefon. Jak ty tutaj się znalazłeś, kochany? Kochany, kochany. Plotkuj, plotkuj, tylko że ja jestem już trochę takie zwłoki, mroczny kosiarz. Może to lubisz. Może to lubisz, więcej opcji romantyczne. Dlaczego? Zaproponuj gata, po, po, zadaj ryzykowne pytanie. Mm, kosiarz. Zadaję ci ryzykowne pytanie romantyczne. Dlaczego nie mogę na przykład go pocałować? Ja bym chciał włożyć, to znaczy, może to troszkę dziwnie teraz zabrzmi, ale chciałbym włożyć głowę, twarz. Mówiąc oczywiście jako Kubsonia. Twarz w ten jego kaptur, w tą czerń taką tam ciemnie, ta, zobaczyć, co tam się kryje. No cholera, no, no, no uciekł mi, no, no, no uciekł, no po prostu uciekł, no to ja też uciekam w takim razie do domu, no i niestety, kochani, ale tutaj się będziemy już żegnać. Hej.
Nie chciałem się żegnać na tym białym ekranie, bo on strasznie oślepia. W każdym razie widzę, że nasza śmierć po prostu jeszcze nie jest aż tak bardzo nami zachwycona, zainteresowana, żeby dać się pocałować. Chociaż też nie wiem, czy jak na przykład, zobaczcie tutaj, nie wiem, czy jest kursor, jak na przykład, <laughs> wyślij S M S, jak na przykład ten pasek dojdzie, nie wiem, do jakiegoś poziomu dalej, to czy odblokują mi się nawet jakieś, wiecie, odblokują mi się nowe opcje, ale w każdym razie, no zobaczcie, mroczny kosiarz, związki, zakochani, zakochani. Ha! Wyślij S M S, najlepiej jakiegoś zboczo... Co ten Kuba? No okej. Tak więc tutaj się żegnamy. Jeżeli wam się spodobało, chcecie więcej, więcej, zostawcie like i trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć. Pa.